Cześć Wam. Co u mnie? <laughs> U mnie, kochani, zbieranie, upychanie. Jeszcze rośliny nie będę zimowała, ponieważ na grupach piszą, że to za wcześnie. Wiem. U mnie jak trzy stopnie zapowiadają, to jest zero, poniżej zera. Także tylko częściowo. Szukam miejsca. Zobaczcie, bałagan robię. Szukam miejsca, żeby je upchać. A więc upychamy. One oczywiście tu będą jeszcze rosły. One nie idą spać, ponieważ mają dużo cieplej. Wszystkie mają plamy, także muszę je chować. Dzisiaj było sześć stopni. Także po co mają chorować? Dużo ścinam, ponieważ wyrosły bardzo duże. Nawet metr pędy muszę obcinać, no bo się nie pomieszczą. Widzicie? Poupychane. A teraz zbieram lasiokarpy. Obcinam im niedobre liście. Tu zobaczcie, tylko przyniesiony do ciepłego jak lufek pcha Kaliodora, Kalidora. I robię oprysk na przędziorka. Powiem Wam, czy pomógł, czy nie pomógł. Na wełnowce pomogło, czyli woda i denaturat. Także jak macie wełnowce na y, kwiatach, nieduża dawka denaturatu, ponieważ spalicie. A jeżeli macie wełnowce w kaktusach, kaktusa wyciągnijcie z ziemi, wsadźcie do temperatury czterdziestu stopni do wody. Wełnowca to zabije, kaktusa nie. Później suszcie kaktusa przez, nawet przez tydzień, przez dwa. Wymieńcie mu ziemię, wypa- wypaszcie doniczkę i też się go pozbędziecie. No, zobaczcie, tylko poprzenoszone i już od razu zaczynają nam rosnąć. Także nie mówcie, że to robię za wcześnie, ponieważ aż żal patrzeć na roślinę. Czy ją zostawiać na dworze tak zimno? Nie ma sensu. A jeżeli mamy jasne miejsce, możemy już je chować. Nie czekam, aż przymarzną. No i tutaj sobie rozrobiłam właśnie wodę, płyn do mycia naczyń i denaturat. I przed, oczywiście usunę te dwa uszkodzone i przed wniesieniem opryskuję. Już sprawdzałam, nie pali liści, ale mówiłam, nie za mocny. Także czy pomoże, zobaczymy. Sama woda likwiduje, ponieważ przędziorek nie lubi wilgoci. A tu jeszcze mamy płyn do mycia naczyń i denaturat. Dobra, obcinam te listki i pomalutku będę je wnosić. A co jeszcze mamy do zabrania?
Oczywiście Maurelasa. Ponad trzy trzydzieści. Nie zmieszczę go niestety. Będzie trzeba obcinać. Tamarillo też wysoki, ale jego upchamy spokojnie. Tą zostawimy w gruncie. Niech przymarznie albo całkowicie zetniemy jej liście. Naprawdę nie ma sensu trzymać. Oprysk na grzyba też już nie będzie pomagał, także nie ma sensu robić oprysków. Zobaczcie, co się dzieje. I powiedzą mi, że nie ma sensu chować. No to nie ma sensu trzymać, bo to tylko straszy. Jeszcze mamy langę do zabrania. On jest w doniczce, także dolne podetnę w połowie, nie całkiem. I też się ładnie zmieści. Jeden jest w gruncie, będzie trzeba go wykopać. Pasiflorę żeśmy wnieśli do ganku. Bardzo długie pędy musiałam obciąć, ponieważ cała ściana by była. Ciekawa, czy owoce nam dojrzeją. Tutaj mamy owocki. Też zaczęła już, zobaczcie, znak, że zimno. Liście zaczęły tracić barwnik. Pięknie brugmansja zaczyna kwitnąć, aż szkoda ją ścinać. Ale jeszcze, jeszcze ona zostanie, ponieważ jest tutaj lekko ukryta. Także ten pierwszy przymrozek może jeszcze dzisiaj w nocy nie nadejdzie, także jeszcze ją zostawiamy. Ołownik jak głupi zaczyna kwitnąć. Jego również będzie trzeba przyciąć i to solidnie. I tak kwitnie na młodych pędach. A nie będę się męczyła, żeby go upchać. Tam mamy już wykopanego z gruntu, ponieważ był w doniczce. Tiger. Został tylko wyciągnięty. Bardzo mocno się ukorzenił. Musiałam ciąć mu korzenie. I również jest atakowany już przez grzyba. Ale lufę jeszcze widzę wykręca. Tu mamy pondracea z nasionka. Też będę musiała jej mocno pędy przyciąć. Chyba że ją wbijemy patyk, może ją podbijemy do pionu, ale czy jest sens? Na drugi rok pięknie odbije. Ona ma dopiero rok z nasionka. Także na drugi rok mi się wydaje, że powinna pięknie odbić i się rozkrzewić. Oznaka jesieni to, że zaczyna kwitnąć bluszcz. Pełno trzmieli, pszczół, much na nim. Częściowo już gubi liście, choć on jest zimozielony, ale te stare liście wymienia. Opadają na dół. A tu zobaczcie, Jak się zajadają. Tylko słychać, jak brze, bzy, bzyczą różnego rodzaju owady. Mamy również jeszcze do schowania, ale ona jeszcze zostanie. Tylko chciałam Wam zwrócić uwagę. To jest skierniewicka. Zostanie skrócona i bardzo Was proszę, zwracajcie uwagę, zobaczcie. Zaczął atakować ją tarcznik. Nie wiem, czy uda nam się... O, widzicie? To jest tarcznik tutaj. I również trzeba zrobić oprysk. Najlepiej ściągać ręcznie, ale weźcie to z każdego listka. Jeżeli ktoś ma czas, to może sobie ściągać. I też mm, zrobię oprysk właśnie z denaturatu. Także zwracajcie uwagę, co wnosicie do domu. Moja każda jedna roślina jest opryskana. Chociaż na pewno będzie, przecież tego się nie możemy pozbyć, tego przędziorka. Czy różnych tam innych robali. Ale wnoszona do domu można od razu zrobić oprysk. Także już wiem, że tarcznik rządzi na cytrynie skierniewickiej. Również do wniesienia będzie oleander, ale najpierw trzeba skrócić mu pędy. Pięknie pączkuje. Oleandry wytrzymują minusowe lekkie spadki, ale niestety u mnie w nogach rośnie jeszcze grubosz, który nie wytrzymuje mrozów. Także muszę go schować. Oczywiście, jak będzie piękny dzień i nie będzie zapowiadać pogodynka trzech stopni, to częściowo powynoszę rośliny, bo później mam kłopot, żeby to podlać. Kloniki moja córka chce do pokoju, ale też będą ścinane krótko bardzo, ponieważ się nie pomieszczą. Ten jeszcze pięknie kwitnie, ale też spadku temperatury nie może być. To są kloniki pokojowe i tak się dziwię, że trzy stopnie. Nie trzy, przepraszam, sześć, a one dalej pięknie kwitną. Tutaj kalia etiopska. Duży egzemplarz nie kwitnie. A ta tutaj, zobaczcie, zapączkowała. O, rękawiczka mi piszczy. Tu mamy jeszcze basio do schowania. Ten jest w doniczce. Pościnałam mu stare liście. Trzeba go poskracać, też go zanieść. Tutaj Cavendish. No, także mamy chowania, a chowania. Kolory jeszcze na ogrodzie są. Przyjdzie przymrozek, dużo położy roślin, ale mam nadzieję, że będzie spadać. Tak do trzech stopni na plusie to jeszcze dużo nam będzie kwitło. Fuksja również nie boi się delikatnego przymrozku. Delikatnego.
Tam mamy bambusa. Też trzeba schować. Matko, ile mam roślin jeszcze do chowania. Dobra. Idę robić, sprzątać, ogarniać, robić opryski. No, to miłego Wam życzę i również miłego wykopywania, bo wiem, że już wykopujecie, chowacie, a lepiej wykopać, niech to stoi na dworze, jak chcecie, ale niech się już w donicy do zimowania ładnie ukorzenia. No to cześć.